Hologramowy świat. Ego. Rozdział 3. Sułtanat Johor. Samolot znajduje się w strefie turbulencji. Szklane butelki w wózkach cateringowych pobrzdękują, więc stewardesy szybko zawracają z serwisem do kuchni. Tymczasem kapitan wydaje polecenie zapięcia pasów, informując jednocześnie, iż pasażerowie muszą pozostać na swoich miejscach, dopóki sytuacja się nie ustabilizuje. A ja, ludzkie ego, niczym ratunkowe pogotowie wyruszam właśnie na pomoc mojej ludzkiej połowie, która wpada w stan paniki. Ma już zimne dłonie, oddech przyspieszony i mnóstwo czarnych wyobrażeń w głowie na temat zdarzeń, które mogą nastąpić. Uspokój się! Przywołuję ją do porządku. Dziękuję za wysłuchanie fragmentu. Audiobook w pełnej wersji dostępny jest na stronie autorskiej www.iwonagajda.pl, Empik Go i innych platformach.